Cześć kochani, dzisiejszy temat pojawił się dlatego, że posłuchałam fajnego słuchowiska pod tytułem Gołąbeczka na aplikacji Storytel. A Storytel stworzył to słuchowisko razem z fundacją SEXEDPL. I powiem wam, że oby takich słuchowisk coraz więcej, oby takich tematów, ponieważ chodzi o to, że seks nie ma terminu ważności. Jest mi wiadome i podejrzewam, że was, wam też, że bardzo, bardzo dużo ludzi dorosłych, średnio dorosłych, smarkatych uważa, że starym to do seksu wara, od seksu wara. Że to be, że to niefajne, że to w ogóle już koniec, że seks to jest tylko dla pięknych, młodych, a jeżeli nie takich całkiem pięknych, to przynajmniej w miarę młodych. A starzy to już są rupiecie. No wiecie, to jest straszne słowo, ale naprawdę bardzo dużo młodych ludzi w ogóle tak myśli o starości. To jest po prostu skandaliczne i kompletnie nieprawdziwe, bo to, że oczywiście bywają czasem starzy ludzie, którzy się z trudem ruszają i których dużo boli, no to jest, jakby to powiedzieć, wyposażenie, które może też tych młodziutkich spotkać. Wiecie, nie chcę was ani straszyć, ani nie chcę wam powiedzieć, a <laughs> zobaczycie, bo może wam się e, e, będzie mniej e, trudno ruszało i mniej was będzie bolało. Wszystkim życzę, żeby jak najmniej. Ale o co chodzi z tym seksem? W tejże gołąbeczce, słuchajcie, jest taka sytuacja, że prawnuczek odkrywa, że jego prababcia, fajne, nie, że prababcia, e, no, uprawia sobie seks e, przez e, internet, że sama siebie masturbuje, że odkrywa to, jakie to jest teraz przyjemne, że jest właściwie bardziej przyjemne nawet niż było. I jak cudownie to robi ciału. Słuchajcie, seks dobrze robi, dobry seks. Dobry seks, który się rozwija tam i tak, jak chcemy i kończy wyzwoleniem, orgazmem. Nie musi być nawet wyzwoleniem, orgazmem, ale, ale przyjemnością. To robi ciału coś cudownego, słuchajcie. Zawracanie głowy, że starzy ludzie mogą się wtedy, nie wiem, kończyć, czy naprawdę starzy. Na przykład jest taki przykład, na przy, przepraszam, na przykład, na przykład przeczytałam w artykule, nie pomnę jakim, o takiej sytuacji w domu spokojnej starości, czy dobrej starości w Stanach. Jak to, słuchajcie, bywa, bo to też wcale nie jest taki jedyny przykład. Pewien pan dziewięćdziesięcioparoletni pokochał panią osiemdziesięcioparoletnią, a ona jego.
No i zaczęli ze sobą współżyć i bardzo się ze sobą dobrze czuli. I oni troszkę oboje byli już dementni, ale wcale nie do tego stopnia, żeby się nie cieszyć sobą. Chodzili sobie za rączki, razem jadali, razem sobie słuchali i oglądali, no i również współżyli seksualnie. I kiedyś, słuchajcie, syn tego pana, no jak to powiedzieć, zdybał ich, wiecie, złapał ich na tak zwanym uczynku i dostał jakiegoś szału. I przeniósł swojego tatusia do zupełnie innego domu dla starych ludzi. Powiem wam, że jak ja o czymś takim słyszę, to mi się nie tylko scyzoryk w kieszeni otwiera, ale prawie że maszynowy pistolet taki wielki, wiecie. To jest po prostu, to jest po prostu okrutne, to jest nieludzkie, niehumanitarne, to jest wredne, to jest paskudne, brak mi słów. A oczywiście bardzo dużo ludzi powie, no oczywiście, przecież no jakim prawem, jak to jakim prawem? Jak możemy w ogóle komukolwiek odbierać prawa do seksu? Tylko do seksu, który jest na przykład pedofilią lub gwałtem. No tak, to to jest przestępstwo. Ale seks, który uprawiają dwie osoby ze sobą, mało tego, nie muszą się kochać. Się akurat kochali, co jest jeszcze większym świństwem zrobionym przez syna. Ale ci ludzie, którzy chcą ze sobą współżyć, mają do tego pełne prawo, jeśli są pełnoletni i są w miejscach, że tak powiem, w których nikomu przed nos się nie wpychają, prawda? I tak zwanego zgorszenia nie sieją. Poza tym, co to za zgorszenie? Czy wyście widzieli film Pachnidło? Jest tam taka scena, w której dzięki zapachowi perfum, które e, zostały odkryte przez bohatera, e, to są perfumy, które powodują niesłychany wzrost pożądania, całe miasto się kocha ze sobą. Całe. Na wielkim rynku są splecione ze sobą ciała. Jakbyście zobaczyli, to przepiękny jest widok. Ja oczywiście nie chcę powiedzieć, że mamy coś takiego robić. Zresztą nawet jakbym to powiedziała, to i tak się nikt tym nie przejmie. Ale to przepiękny widok, bo ludzie się po prostu kochają. Dotykają, pieszczą, całują, yy, yy, wchodzą sobie w siebie, yy, doznają rozkoszy. Yy, ilość energii miłosnej, ilość energii seksualnej, energii, która buduje, która odświeża, która nas uzdrawia, niewiarygodna. No i wracając do tego, że dzieci, bardzo często dorosłe dzieci, dostają jakiegoś, wiecie, amoku na temat tego, żeby ich starzy rodzice, starzy, różnie bywa. Ja bym powiedziała, że to już się zaczyna wobec ludzi po sześćdziesiątce, ale po siedemdziesiątce, po osiemdziesiątce, no to już w ogóle oni nie mają czego szukać, prawda, w tych sprawach. Dlaczego niby? Co się dzieje w dzieciach, które e, nie pozwalają, które krytykują, które zabraniają w sposób no taki, jak kiedyś im zabraniali rodzice różnych rzeczy, na które oni mieli ochotę. Tutaj jest część odpowiedzi, słuchajcie. Jest, ponieważ dzieje się coś takiego w dzieciach, że jeżeli zaczynają być władne w sile, potrafią oddawać swoim rodzicom e, nieświadomie czasami to, co dostali. Być może właśnie najchętniej w takich sferach, w których ktoś jest, nie wiem, no bezbronny, otwarty, bo wiecie, w seksie pokazujemy podbrzusze, pokazujemy, można też powiedzieć, ten brzuszek, tak jak jeż, prawda, ma swój taki bardzo, bardzo subtelny, mięciutki, gładziutki brzuszek, chociaż cała reszta to są kolce. Ludzie bardzo e, często właśnie tylko w seksie coś takiego pokazują, e, bo się na przykład boją bliskości. No ale to jest inny zupełnie temat. Chodzi o to, że nie mamy prawa wkraczać w intymność naszych rodziców. Nie mamy prawa im zabraniać, ani ich krytykować, że kogoś pokochali, że wybrali kogoś po śmierci swojego partnera. Czasami chodzi oczywiście o, wiecie, o spadki, o pieniądze. Odda to tej babie albo temu facetowi, co nam należy. Może porozmawiajcie, może się zastanówcie, czy potraficie żyć bez tego, co on jej odda. Może nie odda. A może jeżeli przyjmiecie miłość waszego ojca czy waszej matki do kogoś nowego, to cała wasza rodzina na tym tylko zyska. W ogóle dajcie sobie sprawę, że jeżeli zabieracie, mówię tak do was, no bo może część z was tak um, się zachowuje, mam nadzieję, że nie. Jeśli nie, to przepraszam. Może słyszycie o tym w waszej rodzinie gdzieś tam, no to powiedzcie wtedy sensowne słowo. Mamy wpływ jednak często na to, co, e, co ludzie od nas usłyszą, przynajmniej na to mamy wpływ. E, nie wiadomo, co zrobią, ale pomyślcie o tym, jak sami czulibyście się, mając taką cudowną czyjąś ufną rękę i ciało koło siebie, tak bliskie, tak serdeczne, takie mm, wasze i to, i to, które wam zostaje zabrane w sposób zimny, obojętny i okrutny. Jest też teraz taki film Pamięć do obejrzenia i tam jest bardzo podobny wątek, troszkę w inną stronę przesunięty, bo chodzi o człowieka, który jest młodszy niż ci, o których się mówi starzy, ale ma demencję, ma taką wczesną demencję, która jest no, dziedziczną chorobą.
I e, zakochuje się z wzajemnością w kobiecie, która w dodatku zna się na pracy z niepełnosprawnymi, więc w ogóle tym bardziej jest cudowna jako ktoś, kto wie, kogo wybrała, prawda, bo nie, nie, nie zdaje sobie sprawę, ile będzie miała różnych um, trudności związanych z tym swoim ukochanym. Są oboje e, jednak e, no jakby uczuciowo, emocjonalnie dojrzali, rozwinięci, mądrzy, ciepli, serdeczni i brat tegoż e, pana, który zresztą zdaje się bardzo e, liczy na dom, e, który jest własnością e, chorego, dementywnego brata. Także próbuje ich rozdzielić na siłę, tylko że oni jakoś się nie dali. I to jest miłe zakończenie tego filmu. No, spoileruję, ale wiecie, to jest akurat temat, który moim zdaniem warto jednoznacznie traktować. Znaczy ja się opowiadam w sposób jasny i jawny za tym, że ludzie, którzy e, siebie wybierają, którzy siebie kochają, którzy siebie pragną, e, mają od nas dostawać, jeśli nie zachwyt, co byłoby najmilsze, to przynajmniej, żebyśmy się do nich nie wtrącali. Ponieważ jak się inni wtrącą w nasze intymności, wcale nam fajnie nie będzie. Bądźmy po prostu ciepli i dobrzy dla ludzi. I dla siebie też. Cześć.